Dużo działo się w związku z tobą i Ewą. Jakie masz teraz plany? Czy chcesz kontynuować tą znajomość, czy ją zakończyć po programie? Bo jest różnie, a ty jesteś nieprzewidywalny.
Ale tak jest, sam nie wiem, czego chcę do końca od życia, ale wiem, że chcę teraz spędzać z nią czas i pielęgnować tą miłość, znajomość i przyjaźń. I mam nadzieję, że to się rozwinie jeszcze bardziej i będzie jeszcze gorętsze. A to, co było w domu Wielkiego Brata, w większości było fikcją oraz zabawą w teatrzyk Dom Wielkiego Brata, gdzie dużo z emocji i słów powiedzianych było po prostu wymyślanych na prędce, tak jak właśnie widać było w Loży Szyderców i w Coś tu śmierdzi, gdzie z Wasylim, z Przemkiem, z Łukaszem działaliśmy, a z Bidonsem i Malwiną tworzyliśmy Lożę Szyderców, żeby po prostu coś się działo, żeby nie umierać nudą, a PZBB a tak bardziej, tym bardziej wspierało to wszystko, po to, żeby każdy z nas był przygotowany do ostatnich tygodni fizycznie. Co prawda nie wszyscy skorzystali z mojej porady, bo większość z ruchów moich były przewidziane, zaplanowane. Tak jak widać było w moich treningach, że od kiedy wszedłem lekko ulany, ćwiczyłem pompki, brzuszki, zrobiliśmy siłownię własną, a w ostatnich dniach z powrotem po kilkunastu latach, gdzie miałem ogromny problem wewnątrz swojej głowy, zacząłem fikać salta.